Zapraszam tym razem do Galerii Świdnickiej na nietypowe wydarzenie, nietypowy koncert. Dzięki uprzejmości parafii Zielonoświątkowej w Świdnicy zaprosiliśmy do nas chór gospel z Berlina. Będzie więc klasyka tego rodzaju muzyki, nietypowy i piękny występ. Zapraszam bardzo, bardzo gorąco w najbliższą sobotę.
Koncert odbędzie się o godzinie szesnastej. Kolejnym ważnym wydarzeniem będzie występ przedszkolaków. W niedzielę zapraszamy do Galerii Świdnickiej wszystkie mamy, babcie, ciocie i każdego, kto chce posłuchać pięknych wierszyków i piosenek.
Następny tydzień to kolejne wielkie święto, bardzo wesołe, chyba najmilsze w roku, Dzień Dziecka. Już się do niego przygotowujemy, ale póki co zapraszam gorąco rodziców, dziadków, ciocie, wujków do przesyłania na adres Galerii Świdnickiej zdjęć. Ogłosiliśmy konkurs Słodkie Dzieciaki. Nagrodą główną jest profesjonalna sesja fotograficzna.
O atrakcjach przygotowanych na Dzień Dziecka powiemy już niebawem.